Że pauzę miałeś?
Nie. Yy, siema, siema widzowie, tutaj Daniel pięć dwa sześć i Żaba. Dzisiaj robimy wszystkie <coughs> achievementy. Znaczy, nie wszystkie.
No to postaw to. No postaw to.
Postawiłem.
No i tutaj komparator.
O.
Debel.
No i co?
Nie tak.
To ja.
Na tym stać. Patrz jak. O tak.
Okej. Dasz?
Nie, nie dam.
Okej, moc książek jest. Mm, to tak, co dalej? Ja potrzebuję jeszcze, uwaga, tak. Pora na przygodę. Yy, do usług, kosmiczne ceny. Kowal własnego stylu.
O, rolnictwo.
No co? U! Coś jest. Postaw sprawę jasno.
Albo przyjaźń leczy rany.
Co?
Przyjaźń leczy rany.
Czekaj, próbuję to znaleźć.
To jest koło najsłodszy drapieżnik. Albo rybobranie. Taka rozdymka w wiadrze. I obok niej jest aksolotl i jeszcze obok aksolotla jest tropikalna ryba.
Ja... A bo ty już łowiłeś, zrobiłeś rybobranie i tam masz dalej odblokowane.
Zbilansowana dieta.
Zjedz wszystko, co jest jadalne, nawet jeśli może ci zaszkodzić.
Zbieram kotki jak maskotki.
Gdzie?
Wataha.
Oswój wszystkie odmiany kotów.
Oto moi kumple, załóż smycz wszystkim rodzajom żab. Rozmnóż wszystkie zwierzęta. Tylko psa. Tylko psa i jeszcze dwudziestu, i jeszcze dwudziestu, jeszcze dwadzieścia jeden mi brakuje.
Co tam gadasz? Chłopie, ty mówisz coraz ciszej.
Ła, co jest?
Czemu Azor cię bije?
Nie wiem.
A ja mam wiedzieć.
Też nie wiem.
Ten szalker jest jakiś opętany?
Który ten?
No, weź go otwórz i zamknij.
Co jest?
On jest długo otwarty.
On ma, on przeczy prawom fizyki. Czego chcesz? Azor, uspokój się.
Co on od ciebie chce?
Nie wiem. A, Azor, uspokój się. O. Nakarmię cię. No, uspokój się, Azor. Azor, uspokój się. Uspokój się, Azor. No chodź, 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 dawaj, na solo, na solo. Dobra, nie da się go uleczyć. No, uspokój się. Hmm. Co? No nie! Get out! No nie, weź go! No dlaczego on przeszedł przez drzwi?
Ale czemu jak on jest grzeczny?
On jest psychiczny jakiś, psychicznie chory.
On jest grzeczny! On po prostu atakuje wrogów.
Ja jestem wrogiem. Ja jestem wrogiem. Szybciej bym powiedział, że ten pan, co mieszka koło mnie, to jest wrogiem.
Denis?
No.
Ale Denis ma mały... No.
Nie mów. To YouTube. Nie mów. To jest family friendly.
Denis ma mały P. Pip.
No. To ma być family friendly. Trzymaj.
Pip. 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 Pip.
Get out.
Chyba się uspokoił.
No get out! Get out my room! Get out! Dobra, zamykamy Azora. Zamykamy Azora. Dawaj, dawaj, no zamykamy Azora, no co ty?
<laughs>
Nie, nie! Przestań, to ma być family friendly, a zaraz to wyskoczy, że to nie jest family friendly kanał. Będziemy gadać o czymś. E, o czymś po prostu będziemy zaraz gadać. E, o pradawnych Niemcach.
Trzecia Rzesza.
<laughs> Dlaczego ten pies nie umie mnie trafić? Czy ja jestem aż takim szybkim Sonikiem? Dobra, widzowie, yy, patrzcie, jeszcze tutaj jest po prostu baza Z jeden. Get out, psie! Idę sobie po... Weźmiesz tego psa, bo zaraz tutaj nie będzie family friendly.
On cię wszędzie dogoni.
Co? Co tam mówiłeś?
Dupa, dupa, gówno, gówno, dupa, gówno, dupa, gówno, gówno.
Ale nie, takie inne family friendly będzie. Będzie komunizm tutaj. No człowieku, czy ty...
On się chyba nie uspokoi.
Zbieram kotki jak maskotki. Iu.
Dobra, chodź do windy.
Idę. No człowieku, zostaw mnie, co ty...
Do windy.
U W. Trzeba się pozbyć tego Skibidi Toileta. <clears throat> Dobra, widzowie, ja zaraz kończę nagranie. Ten odcinek ogólnie. Dobra. Yy, to tak do Q and A nie zaliczamy, ile mam lat, yy, jak się nazywam, gdzie mieszkam. Tego nie zaliczamy. Tego nie można podawać.
Tego.
No, mówiłem, że nie zaliczamy czegoś takiego do Q and A jak ej, jakie jest moje pełne imię i nazwisko, e, jak, e, ile mam lat.
Jaki masz PESEL?
Tak. No!
Jeszcze nic.
Fuck! E, gdzie mieszkam? To tego też nie można. Jeden widz.
Ja wiem, gdzie ty mieszkasz, na Zadupiu.
<laughs> No, w końcu można tak powiedzieć, że na zadupiu.
Gdzie mieszkam? Na Zadupiu. Albo tam sobie piszcie, jakie chcecie pytania, będę odpowiadał. Wszystkie pytania y, możecie pisać tylko za...
Ja może tak za rok odpowiem.
<laughs> O Boże.
Chyba idealny czas.
Dobra, mieszkam na Zadupiu. Nazywam się y, Daniel y, Sonic. Żeby nie było Sonic.
Daniel Zadupia.
<laughs> Nie. Y, czekaj. Jakby to powiedzieć? Daniel to na pewno. Co? Co? Co tam robisz?
Żrem cukierka.
Łutu tu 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 łutu tu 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 łutu tu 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 tu.
Ale dobry!
Nazywam się Pip. <clears throat> Sorry. Dasz mi chwilę?
Ej, widzowie, Daniel pali.
Ja nie palę, co ty gadasz, chłopie? Ty jesteś jakiś... No normal.
Pijesz. Ty pijesz.
Co?
Ty pijesz.
Wodę tak. Wodę. Wodę piję.
Wiedziałem.
Ale wodę.
A gdzie ty masz totem? Zawsze się totem trzyma w lewej.
Nie mam już temu. Wczoraj mi się skończyły. Pamiętasz kiedy? Dobra. To... O, thanks for totem. Czego chcesz, Azur? Dobra. Y...
On cię nie lubi.
No przestań mnie bić, człowieku. W depresję popadnę i co się stanie, no.
A on ci dużo bije?
W ogóle nic mi nie bije, ale wkurza. W depresję zaraz popadnę przez niego. Dobra, chodź. Idziemy widzom pokazać coś. Chodź. Idziemy. Chodź. No chodź na chwilę.
Idę.
Mam pytanie, żaba. Pokazujemy to widzom?
To.
To, co tam jest.
To, co tam w środku jest. No czy ty przestaniesz? Azor, zaraz użyję siły miecza.
A on cię boli?
No jak... Jak kończy mi się głód, to tak. Nie wiem, zaraz zadzwonię po słoty. Znaczy, czekaj, po jednostkę jeden jeden dwa. A, widzowie, chcecie mój numer? To zapisujcie. jeden jeden dwa. I dzwonicie. <laughs> A, i wtedy jeszcze mówicie, że potrzebujecie y, wsparcia, bo y, dopadła was depresja.
Jest mój pies.
Ej, czekaj, co? Zniknął. Czekaj, pies zniknął. Pies się za ten... Czekaj, jak to się nazywa? Pies się zamienił w starego i zniknął. Poszedł po mleko. Czekaj. Halo? Azor, where are you? Where are you from? Gdzie mieszkam? W Polsce. Co?
Tu jest. Widzisz go?
No nie! Serio popadnę w depresję i co zrobisz? Ty, nie, on serio teraz dużo bije. Aż jedno serce. No nie wiem, no zmutował. Dobra, widzowie, zmutowałem się. Jestem tutaj. Dobra, widzowie, poszedł sobie. Na szczęście. Nie wiem, gdzie on. Widzowie, nie mogę pisać z, z jednego i c.
Oj, co jest? Okej, mogę. Dobra, nie mogę pisać po prostu z... O, o, jesteś! No, ja tutaj długo byłem.
Powiedz coś.
A, dobra, jestem. Tak.
Siema.
Yy, kończymy. Widzowie, ja chyba skończę ten odcinek. Yy, nie będę nic nagrywał w ciągu...
Zobaczymy, jak Azor cię zabije.
W ciągu miesiąca nie będę nagrywał. Yy, jak coś, to jeśli nie będę się odzywał yy, rok, to wiecie, to wiecie, co się stało. Albo ten pies umrze.
Czekamy, aż ci padnie totem.
Ta, ta, aż mi padnie totem, dawaj. No bij mnie!
No.
Ty, no.
Pies ci bije z totem. Bije.
Dobra, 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 dobra. Stop, stop, stop. Weź go, weź go, weź go. Weź go! Człowieku! Zabiję go. Czas na kilnięcie tego psa. Albo będzie...
No, tylko spróbuj.
No to niech tutaj sobie zostanie. Ja nie mam zamiaru mieć z nim nic, styczności żadnej. Po prostu nie chcę. Dobra, y, wiesz co? Mam pytanie. Robimy jeszcze coś?
Nie, chyba tyle wystarczy.
Tak.
Prawie pies cię zagryzł.
Tak, widzowie, to ten Azor. Nie wiem, dobra, wstawię go po prostu na, na miniaturkę i tyle. Bo tego... Tego się ogólnie nie da już.
I napisz na miniaturce, że, że to jest najmocniejszy pies.
Dobra, to odsuń się. Robię screena. Poczekaj.
Mogę też zrobić?
Tak, zrób. Tylko y, F N F jeden.
To ja zobaczę, ile na razie tam wyszło nagrania. osiemnaście minut. Wystarczy. Dobra, to co, kończymy?
No.
Dobra. Dawaj, żegnamy się z widzami.
Nara widzowie.
Nara widzowie, widzimy się w kolejnym odcinku. Nie zapomnijcie łapki w górę, suba z dzwonem i
Tak, widzimy się w następnym odcinku za miesiąc.
tak, i yy, piszcie pytania do Q and A w komentarzach.
Mhm, tak, tak.
Teraz, w tym momencie, po odcinku. Więc nara.